Jak to mówią, w deszczu dzieci się nudzą. Witam Was serdecznie w nowym odcinku. Oj, jest tych tematów na odcinku, tyle się działo ostatnio w ekipie. No i działo się, działo. Zaraz trochę po się dowiemy. W ogóle doszły prezenty. Dziękuję Kamil, dziękuję Bartek. Udało Ci się, zdążyłeś do dwudziestego piątego. Ale to już za chwilę. Wchodzimy do kurnika. Powiem Wam, leje strasznie, wieje strasznie, pogoda straszna. Udało się na szczęście posprzątać w kurnikach. Jeszcze zostało mi zrobienie paszy, ale to na powietrzu, więc spokojnie, mamy na to czas. Ale tak, zacznijmy od pierwszego prezentu. Jakby Bartek zawsze chciałem to zrobić, ale Bartek mnie wyprzedził. Trochę ją tu ubrudzę, no ale cóż. Patrzcie, co mamy. Co my tu mamy? O! Koszulkę ekipy, moi drodzy. Po pierwsze mój ulubiony kolor, czyli szary, ale tu to wiedziałem. Fajny napis Pierzasta Ekipa. Na czcionka, zrobiona taka jak trzeba, więc rewelka, mega mi się podoba. To jest przód, na rozmiar nie patrzcie, to już zostawmy bez komentarza. A tu z tyłu, moi drodzy, logo i kochany Brahim. Po prostu rewelacja. Niestety Bartek się wydał, pod, mówiąc, że potrzebuje zapisane logo. Haha, człowiek się domyślił, ale Bartek, naprawdę wielkie dzięki. Jestem mega, szczerze mówiąc, zadowolony. Bardzo mi się podoba. Naprawdę, mega, mega. Strzał w dziesiątkę. W stu procentach strzał w dziesiątkę. Rewelacja. Więc widzicie, normalnie piękne urodziny się zapowiadam. Piękne, więc jeszcze raz Bartek, dzięki. Udało się, poczta niemiecka nie zawiodła. E, już wiem po rozmiarze, że będzie śmiało pasować, więc rewelacja. Pierzasta ekipa. Re- rewelacja. Ale teraz przejdźmy do kolejnego jakby prezentu, niespodzianki. E, niespodzianki, tak, tu się powiem szczerze, niespodzianki. Nie, pierw przejdziemy do kurników. Dobra, moi drodzy, jeżeli chodzi o kurniki, kurniki posprzątane, e, ściółka już w całym kurniku. E, tak jak mówiłem, że na okres zimowy trzeba trochę wzbogacić ściółkę i tu też trochę pozmieniałem im grzędy. Zrobiłem y, tutaj jakby typowe pomieszczenie na grzędy.
Słoma, no już czuć zdecydowanie różnicę. E, całe zasypane dowitem? Nie pamiętam. Z Polski płyn do dezynfekcji na sucho. Miejsca mają brud. E, na szczęście, znaczy moje kury i tak nie korzystają ze wszystkich. E, tam niektóre lubią spać na dole, ale zrobione. No i tu jest zrobiona taka część e, jakby do jedzenia. Tu też jest grzęda, bo wiadomo, tu też są kury, które od początku znają te grzędy, więc grzędy tu musiały być zrobione. Tu mamy gniazda postawione trzy. Widzę, że o, jakaś kura się jednak zdecydowała. E, tu mamy matkę wariatkę, kwokę po raz drugi, nie mogę jej się pozbyć. Już wziąłem, położyłem klapę na to, żeby nie usiadła i tak siedzi twardo. Zobaczymy, one tu teraz wchodzą, bo tu się deszczyk zebrał, więc one wchodzą. Nie wchodzą, suchutko mają fajnie. Niedługo dostaną żarełko. E, rewelacja. I tutaj przyniosłem gniazda. E, zobaczymy, czy będą korzystać. O, o już, już coś skorzystało. No w ogóle dzisiaj mam bardzo dobry dzień do niesienia. I tutaj te ich stare, bo oczywiście krowy dobrze zapamiętały, za przeproszeniem, gdzie jest ich miejscowa do znoszenia jajek. I tu kombinowały, ale widzę na szczęście nie. Wcześniej jak właśnie zabrałem rano yy, grzędy i ten akurat gniazdo, to tu zrobiły. No i tu widzę Orpingtonka. Włożymy jej tu więcej siana, żeby... O, masz. Dobrze, masz. To, to jest jej miejscowa do spania. E, więc tak to wygląda. Pachnie rewelacyjnie. Sandezja robi swoje, jak ja to mówię. Więc to jest rewelacja. E, mówię, o, tam zaraz muszę okno zamknąć, bo po prostu jak sypałem tym, no to się zrobiło mi <laughs> trochę duszno. I powiem tak, nie było tu sprzątane, Kamil mi dobrze przypomniał, od lipca, ale powiem, powiem wam szczerze, to było tak sucho. Było tak fajnie ściółka Sandezja i to wszystko naprawdę robi swoje. I na pewno będę stosował, że dalej w okresie letnim nie będzie ściółki. Po prostu jest dla mnie o wiele wygodniej. Teraz okres zimowy to okres zimowy, to wiadomo, tu musi być tego trochę tej ściółeczki, żeby było cieplej. Tak jak mówię, brahmy to są kury, które śpią na dole, e, koguty, więc one muszą mieć dół zarezerwowany. Tu mogą być dzisiaj sprzeczki. Tego jestem pewny na sto procent, bo tu pozostała jedna grzęda, a reszta została przeniesiona tutaj. Mm, ale myślę, że sobie ogarną czaczę. E, pójdziemy sobie zamknąć drzwi. E, tutaj. Moje towarzystwo chodzi. Ojejku, leje. Leje. One dzisiaj nie dosyć, że leje, to dostały trawę. Tylko mówię, muszę zamknąć tu okno. E... Bo tu już okienko nie potrzebne. Zdecydowanie, ale zaczęło padać. Strasznie. Towarzystwo na deszczu. W czasie deszczu dzieci się nudzą, o to miało być. Coś w tym stylu. E, więc sobie szaleją na deszczu. E, tu gołąbek dzisiaj widziałem chodził, ale chyba go tatuś pogarnął.
Zaraz tu też głodomorki dostaną jeść. Silki chyba zaraz będzie trzeba zamknąć, bo towarzystwo, yy, że tak powiem, już się zaraz chłodno mu zrobi. Ogólnie króliki dzisiaj miały też dzień porządków. Wszystko posprzątane. Tak? O, tam maluszki są. Nie widać. Tatuśko sprzątał króliczkom. O, widać maluchy trochę. I tutaj akurat jeżeli chodzi o Tosię, to było tylko i wyłącznie zabierane odchody, eee, żeby jej tam nie ryć. Ale towarzystwo miało posprzątane. A tak, nie no, trzeba nasypić jeszcze raz. Zieloneczkę dostały. Tu też. Tutaj to jak zwykle rozróbę musi zrobić. Nie byłoby tak dobrze. Nie mogłoby być lepiej, co nie? Kury niech ogarniałem czacze i wchodzą już. Tu nie ma co moknąć. O! A ja wam pokażę niespodziankę. To niestety mój oddział specjalny e, ponosi żniwa. Ostatnie dwa maluchy, które miały ospę, niestety odeszły. E, jeszcze raz Bartek, przyjdziemy tu sobie jeszcze raz rewelka. No ale dobra, przejdźmy. E, Kamil mi obiecał trzy małe kurki, typu liliputka czy coś tam. Ja to zawsze mówię, mała kurka mi się kojarzyła z moim domem i kurami mojego taty. Przyszły. Tylko nie tylko kurki, ale zajrzymy pierw do kurek. Świetna, ta kurka mi się mega podobała. Mega, mega, mega. Fajne ubarwienie. Miksik, czyli coś, co uwielbiam. No ale te dwie małe krużyny, co wy tu widzicie, po prostu są the best. The best. Dzisiaj te państwo dołączy wieczorem, tylko zamknę kurniki do towarzystwa. Ale są po prostu, te są cudaśne. Ta ma świetne ubarwienie. E, tej ona się nie chce pokazać od góry. Ale ta też ma bardzo. Oj, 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 oj. Bardzo fajne ubarwienie. No i właśnie. Perliczki. Perliczki. On coś kiedyś wspomniał, jak był u mnie, że chciałby, żeby u mnie jednak one były, ale myślałem, że się nie odważy i ich nie wyślę. A jednak. Więc moi drodzy, perliczki powróciły. Powiem wam jedno. Na razie nie krzyczą. Są to dwie samiczki. Na razie spokój. Nic mi nie krzyczy. Jedna jest starsza, jak dobrze pamiętam, jedna jest tego roku. Ale muszę ci, Kamil, przyznać, te to są naprawdę ładne. W porównaniu do tych, co ja miałem, te ładnie wyglądają i na pewno będą fajną ozdobą. Mam nadzieję, że faktycznie, tak jak mi wspomniałeś później, nie będą aż takie głośne.
E, I będą mogły spokojnie cieszyć moje ucho, a nie tylko wkurzać. E, nie używając innego słownictwa. E, więc mamy perliczki, no już tu jest wszystko, starczy, starczy, dosłownie mamy indyki, perliczki, kaczki, gęsi, kury, starczy, czyli wiejska zagroda w pełni, jakby to się mówi. Moje indyki też już tutaj szaleją dzisiaj, idą z powrotem do y, już fajnie ich zdrowie, już się fajnie, więc jest ściółka wymieniona, tak jak mówiłem, więc one dzisiaj wieczorem też się przeprowadzają. Czemu wieczorem? Po prostu, żeby mi nagle nie wyleciały i nie było później szukania ich, więc spokojnie sobie pójdą wieczorem i tyle. Więc Kamil, wielkie dzięki za te kurki. Po prostu są rewelacja. No i za te paskudy też będzie. Dziękuję. E, ale mówię, przysięgam. I tak się rozliczę, jak przyjdziesz następnym razem, żeby nie było. Ale, nie, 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 nie. Oby się nie darły. Więc tak wyglądają, moi drodzy, te perliczki. No naprawdę są piękne. Kamil, piękne ci wyszły. To ci trzeba przyznać. Ale, żeby nie było, dobrych informacji ciąg dalszy. Doszły jajka kwiatów szwedzkich. Halu, mamy jajka kwiatów szwedzkich. Doszło sto dziesięć jajek, dziesięć gratisowych. Niestety cztery uszkodzone. Oj, zgubiliśmy ostrość. Jesteśmy. E, ale są. I w sumie miała dzisiaj ruszać inkubacja, ale niestety doszedł mniejszy rozmiar inkubatora. Ale tu wielkie dzięki dla firmy BioEx za szybką reakcję i dopełnienie prośby, na tą chwilę przynajmniej tak twierdzi kurier. Paczka dojdzie do mnie w sobotę w dniu urodzin, więc rewelacyjny prezent. Mam nadzieję, że ten inkubator co trzeba. Po prostu wysłali automatycznie nowy inkubator. Tamten zostanie odesłany i mam nadzieję, że dojdzie ten co trzeba. I w niedzielę, moi drodzy, ruszamy z inkubacją. Będziemy czekać na rezultaty. Ale najlepsza historia na sam koniec, na zakończenie. Brakuje pięćdziesięciu subskrypcji, moi drodzy, żebyśmy mogli świętować pięć tysięcy. Mam nadzieję, że uda wam się to zrobić do soboty. A ja wraz z firmą Fermo kropka p l i hodowlany kropka p l zorganizujemy dla Was konkurs. Konkurs będzie wyglądał na tych samych zasadach co wtedy. Będzie test z wiedzy o pierzastej ekipie, jaki również odrobią, przez Google. W głosowaniu będą brały udział tylko i wyłącznie wyniki z jakąś liczbą punktów, nie maksymalną, ale przypuśćmy dwóch, przypuśćmy na trzydzieści punktów od dwudziestu ośmiu do trzydziestu. Te osoby będą brały udział w konkursie. Dokładny podział nagród jeszcze nie jest mi znany, ale uwierzcie mi, nagroda główna, którą ja już znam, na pewno Wam się przyda na sezon lęgowy. Jak wiecie, zgadujcie, piszcie w komentarzu. Więc myślę, że nagrody będą zacne, ale na pięć tysięcy czego się spodziewać. Szczegóły będę tylko dostanę informacje z fermo kropka p l, hodowlany kropka p l będą na Facebooku Pierzasta Ekipa Krzycha, więc śledźcie uważnie, ale tak jak mówiłem, konkurs dopiero ruszy, gdy będzie pięć tysięcy punktów. Wariatka. <laughs> Orzełek. Patrycja, pozdrowienia. E, pięć tysięcy punktów. E, pięć tysięcy subskrypcji. I to nie będzie tak, że wybiję pięć tysięcy subskrypcji, bo ja mam weekend, powiedzmy, wyłączony z życia. E, I wtedy ruszy konkurs, tylko odpowiedni, mam nadzieję, że w poniedziałek uda mi się wtedy nagrać ewentualnie. I ruszamy z zabawą. Ja trzymam oczywiście kciuki, czekajcie na szczegóły. Będzie co świętować i tyle. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze raz wielkie dzięki Kamil i Bartek za prezenty. Oczywiście jeszcze dziękuję serdecznie osobom, które wpłaciły na zrzutkę. Eee, dziękuję w ogóle wszystkim za to, że oglądacie Pierzastą Ekipę Krzycha. Jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam do wpłaty. Nowe tabliczki nowych osób wylądują prawdopodobnie jutro. Eee, oczywiście dziękuję sponsorom, e, dzięki którym udało się zakupić inkubator. Tu chciały zostać anonimowe i tak pozostaniemy. E, jeszcze wielkie dzięki. No i do zobaczenia. Mm, śledźcie Pierzastą Ekipę Krzycha na Facebooku. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. I tu będzie małe zaskoczenie dla Was wszystkich. Eee, hashtag prezent. Niech tak będzie. Hashtag prezent i po prostu zobaczcie i dajcie znać, ile widzicie czarnych kur w tym momencie na filmie. Czarnych. Dosłownie czarnych. Nie jarząbiatek. Pozdrawiam.